Najdłuższe molo w całym regionie Morza Bałtyckiego zostało wczoraj otwarte w Meklemburgii Pomorzu Przednim w miejscowości wypoczynkowej Prerow, donosi portal Onet. To 160 km na północny zachód od Świnoujścia. Trasę można pokonać w 2,5 godziny samochodem. Molo ma rekordowe 720 metrów długości, ale jest dość wąskie, bo ma zaledwie nieco powyżej 4 metrów szerokości. Budowa trwała 2 lata, a jej koszt wyniósł 46 milionów euro. To zdjęcia tłumu z wczorajszego otwarcia. Na końcu molo powstać ma jeszcze nowy port jachtowy o powierzchni użytkowej 10 tysięcy metrów kwadratowych i miejscem dla 33 jednostek. Powstanie również budynek biurowy z tarasem na dachu dostępnym dla odwiedzających. Prace mają zostać ukończone do końca maja przyszłego roku. Gratulujemy sąsiadom tak wspaniałej atrakcji turystycznej i marzymy dalej, że molo powstanie także w Świnoujściu. Nie musi być takie długie, ale szersze na pewno.